Reklama. Drodzy Państwo, po tym pięknym i epickim jinglu zapraszam Państwa na drugą wersję Home Edition Shout Outu. Tym razem zatytułowałem ją, nie wiem czemu, Termos w balonach. Bo zanim obejrzycie kolejną fascynującą, mam nadzieję, sesję albo film o RPG-ach przygotowany dla Państwa specjalnie przez kanał Termosa, chciałbym, byście byli Państwo poinformowani, że kanał Termosa współpracuje z G2A, miejscem, marketplace'em w internecie, w którym można kupić różnego rodzaju rzeczy do swojego hobby, do grania, czy to w gry komputerowe, czy w gry planszowe, czy w gry fabularne, whatever. Więc joysticki, maty, krzesła, kostki, gry, instrukcje, plakaty, pewnie różnego rodzaju dobrodziejstwo. Zajrzyjcie, możecie poprzez link na dole w opisie tego filmiku, bo wtedy także wesprzecie kanał Termosa. Jakże tego nie zrobić? Chyba wszystko powiedziałem. Chyba mniej martwo niż w pierwszej wersji, więc drodzy Państwo, miłej zabawy na kanale Termosa, a pożegna Was kilka wersji. Siema. To teraz sobie chwileczkę jeszcze porozmawiamy, króciuteńko, bo czasu mamy niewiele. Jesteśmy na świeżo po skończeniu naszego ostrza tnącego wiatr w Kuro. Czy może, drodzy Państwo, macie jakieś spostrzeżenie, komentarz do tego dziwnego, baśniowego zakończenia, które nam się ukuło?
Urodziło.
Ja lubię takie rzeczy. Coraz bardziej doceniam sobie bardzo różne dziwne mieszanie stylów, styli. I takie trochę to było. I to myślę, że ta gadająca bomba była tym takim apogeum, które mówię, kurde, to teraz, żeby nam się to nie przechyliło w stronę jakiejś takiej zabawowej zupełnie.
Tak. To ja też czułem ryzyko tego.
Ale nie czułem, przez to, że drony były zwierzątkami, co było bardzo fajne i bardzo w porządku. Ta bomba raczej miała swój cel i nie do końca chciała wdawać się w pogawędki. Nie dało się jej zawstydzić <laughs> czy namówić do czegoś spektakularnego, więc chyba spoko. No i No to, co powiedziałem chyba w czasie gry, jeżeli to gdzieś tam zostało. No to to, że dla mnie w pewnym momencie rozmowa z tym Modujmanem na końcu. Po pierwsze w ogóle fajnie, bo mi się od niego wzięły wiara w duchy i na nim się skończyło właściwie.
Mhm.
I to była właściwie taka naprzemienna historia wiary w duchy i w człowieka. Tak, no bo potem finalnie już nie wiedzieliśmy, czy miasto jest wymarłe, no bo cały czas się tam mało działo z ludzi, którzy pojawiali się żołnierze, policjanci i roboty.
Mhm.
Więc to jest raczej martwe miasto. A tak jak powiedziałeś, a duchy płakały, były zawstydzone, nienawidziły i tak dalej, więc właściwie ta wymiana emocji i tego, co już żyje, a co nie żyje, czy bomba wybuchła wcześniej, czy nie wybuchła, czy to Tokio istnieje, czy ten świat, to potem się bardzo tak ustabilizowało, czyli amerykańscy żołnierze znaleźli bombla, ta bomba wpadła, więc to się jakoś tak bardzo logicznie wytłumaczyło, znaczy, jeżeli w tej historii można mówić o jakimś takim logicznym wytłumaczeniu, ale podobało mi się to takie totalne przemieszanie i ten taki obrazek na końcu, że mamy kumpla, który jest jakimś stworem, ale nie jest właśnie tym mitycznym wojownikiem, strażnikiem, tylko kumplem.
Tak.
Podoba mi się to zacieranie różnic między ludźmi a duchami w tym.
Mhm.
I to nie przez to, że oni wszyscy tu przyjdą i będą z nami żyli, tylko w takim bardziej przenośnym wymiarze.
Jakąś tam alternatywną wizją zakończenia, którą sobie wyobraziłem, bo akurat tego takiego jak <laughs> mieliśmy nie, ale gdyby bomba uderzyła w drzewo, to w epilogu wyobraziłem sobie wczoraj statek żeglugi amerykańskiej, w której woła się kapitana, mówiąc co, bo z archipelagu na wodę zbiega chmara czarnych jakichś tam demonów czy czegoś takiego. Chociaż dzisiaj jak graliśmy, to chyba one wszystkie nabierały takiego różnego właśnie ludzkiego wymiaru, te duchy i demony, więc nie wiem, czy wypuściłbym ich hordą na blokadę.
No właśnie on na początku brzmiało bardzo źle, a potem nagle widzisz, że to jest ktoś, kto jest smutny, samotny, zdesperowany, wkurzony, wtłoczony w coś.
Mhm. Tak.
I to, co się, no trochę już gadaliśmy dzisiaj w czasie tych rozmów takich, no wiadomo, że chciałoby się pisać monologi jak z filmów, czyste i ładne, czy dialogi, a to jest to wszystko tak wymyślane na bieżąco, ale gdzieś ta emocja taka w tym, że zaczynasz nie widzieć ducha, tylko człowieka, no nie? W tym, że to są takie mapety, które się jakby, wiesz, może wyglądają trochę zabawowo albo komiksowo, ale przepraszam, że już kończę.
Mhm.
<laughs>
Jak powiedzieć koledze?
No dobra, to wiecie, o co chodzi.
Małgoś, Maciuś, coś chcecie dodać, ująć?
Może lepiej Maciuś, bo żeby nie zasnął.
Nie, mi się... To jest ciekawa perspektywa, którą ty jakby...
Widziałem, jak ciekawa. <laughs>
Po prostu wołał kup i wielorybów.
Żartuję, żartuję. Spoko.
A tobie się rozjechało trochę na koniec ten takie zawierzenie światu?
Nie, dlatego, że to była kraina duchów i jedyne, co było niespodziewane, o tak bym to powiedział, niespodziewane to to, że ona się okazała jakby trochę inna niż taka oczekiwana w związku z tym, jak wyglądało to, co przechodziło na drugą stronę.
Mhm.
No bo do tej pory mieliśmy kontakt z istotami, nazwijmy je z braku lepszego określenia, demonicznymi, a tam się okazało ten...
Mhm.
Ale tylko Modujmany przechodziły, nie? Był ktoś jeszcze, kto przeszedł?
Nie, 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 były też inne. W sensie bo ta brama zaczynała pękać i w grze w Kuro jest jakby informacja.
Znaczy myśmy mieli do czynienia pękać.
No ale nam, na naszym, kogo
Nie ma tam dużo.
Myśmy się spotykali tylko z Modujmanem.
wy? No właśnie, o to mi chodzi, nie?
Tak. No i z tym, jakby z tym wężem piorunem, no nie? Z Harimą.
No to ciągle jest ten rodzaj mniej więcej.
Harima?
Ale on nam pomagał.
Nie? Tak.
Z Haminą.
Hamira, przepraszam.
Hamira.
No i już później w świecie duchów spotkaliśmy tego żyrafo ducha.
Tak. Mhm.
No ale on już był taki bardziej właśnie ludzki, smutny.
Tak, tak, od niego się zaczął
Znaczy, mi się to bardzo podobało, nie? Że nie weszliśmy w taki totalnie posągowy, jednowymiarowy ten, tylko nagle widzisz, że tam są jakieś problemy, że ktoś może się nie zbuntować dla chęci podbicia świata. Ja mu nawet wierzyłem właśnie, dlatego chciałem się z nim skumplować, bo Modujman mówił, bądźmy razem.
ten motyw.
Nie, masz takie, jesteś tak samo naiwny, jak ja czasem jestem naiwny, że dlaczego nie można dać trochę pieniędzy, czemu nie można powstrzymać, wiesz, talibów, czemu nie mogą bogaci i, wiesz, silni ludzie na świecie tego zrobić, jakby, nie? I moje, zróbmy tak, ale to jest takie fajne, on myśli, że jak tu przejdzie, to wszystko by się ułoży, no nie ułoży się, <laughs> jakby, no, bo wszędzie jest sukinsyństwo, nie? Więc to było super, że ten wielki demon, który już rzucał i rozerwał przed chwilą iluś żołnierzy, na jego rozkaz, to było niezłe. <laughs> To ma takie jakieś uczucie, no fajne. Mi się to podobało.
Także bardzo mocno zmienił się obraz tego, czym są duchy, jakby od momentu, jak my poznajemy, że ten świat duchowy do nas przychodzi, czyli jeszcze tych wcześniejszych sesji, do momentu epilogu.
Mhm.
Bo nagle okazuje się, że z takich, nazwijmy to funkcyjnych, i to fajnie ten Modujman to ujął tak, że on ma jedną funkcję i jak gdyby i koniec.
Moduj to tak.
I tak te światy duchów są często przedstawiane w gruncie rzeczy jakieś, nie? Że oni są
No tak, i od tysięcy lat jesteś jednym kimś, no to można się zastrzelić chyba.
tak, są, tak.
Tak sobie wyobraziłem, że być duchem takim właśnie nacelowanym to trochę lipa.
Tak, no i
Pytanie tylko, czy oni to odczuwają, nie?
Tak, ale ja sobie wyobraziłem, że
Czy istnieją w ogóle, tak jak już gadamy o tym.
ten cały element
Nie, ale czy odczuwasz jakby nieskończoność czasu? Czy to jest rzecz, którą się odczuwa?
ale możemy pójść daleko w tą stronę, bo teraz weźmy dole takiego satyra na przykład. Po tylu latach.
no nie jest aż tak źle w jego przypadku.
<laughs> Ale wiesz, wątroba i tak dalej.
<laughs>
Ileż można? No,
Pytanie, czy to nie jest jakieś w tym świecie gier, komiksów, mitów w ogóle, czy to trochę nie jest świętokradztwo tak robić z jego kumpla do motoru, nie? Na przykład.
Mhm. Wiesz co, na pewno jest to
Co mi się podobało w sensie.
czy
wbrew podręcznikowi do Kuro, bo tam nie do końca są takie opcje. To ma być gra jakby w gatunku horroru.
on nas powinien chyba zjeść, co?
No, myślę, że inaczej, nie chcę też spoilerować za bardzo książki, natomiast tam nie ma raczej miejsc na takie trochę ze studia Ghibli takie baśniowo-duchowe rzeczy, które ja sobie wpuściłem z przyjemnością do tej gry.
No tak. Fikumiku.
No właśnie, jak ty je wpuściłeś, to nie chciałbym być postacią, która nagle nie, będziemy cię ciąć i próbować się, bo no ja nie umiem się na razie pozbyć, być może to jest kwestia odgrywania postaci i tak dalej, że może trzeba się bardziej, tylko że z drugiej strony ja sobie uświadomiłem jako postać, że moje życie polega na graniu w FIFA i jaraniu jointa w cudzysłowie i jakby to jest puste życie, no nie?
Mhm.
I teraz jak ja słyszę od takiego typa taką opowieść, to czy on jest duchem, czy on jest demonem, czy coś, jak słyszę takiego smutnego gościa, to ciężko mi nagle wejść, nie, będziemy się ciąć, no nie?
Mhm. No tak. No ale no dlatego, bo on był smutny, ale gdyby on był niekomunikatywny, nastawiony na, wiesz, odgryzienie cię albo na jakiś swój cel, no to to byłoby łatwe.
Nie, no jasne, no musiałbyś się bronić, ale sama nasza nawet dyskusja, zobaczcie, i ja też nie wiem, jak to wpływają dzisiejsze czasy na to, czy tam z każdego z nas podejście do życia, że zaczynasz się zastanawiać, czy to jest sprawiedliwe, że on tam jest, czy powinien być tam, wiesz, że nie była dyskusji, musimy uciec albo go powstrzymać, tylko czy on trochę nie ma racji, <laughs> że ktoś go uwięził, czy to drzewo jest całkiem mądrym prezydentem, wiesz, jakby, no kurczę, to ciekawe w ogóle, że tak można też takie coś odczuwać.
Ja mam natomiast inne, tak trochę zupełnie z boku spostrzeżenie, że ty lubisz się mieć postacie, które się poświęcają.
Właśnie też chciałam poruszyć to poświęcanie się, bo ja byłam taka, dobra, jak babka chce dać się zabić, to zabijmy ją, jakby spoko.
Ja też.
Jakby nie brałam zupełnie innej opcji, która została później mi pokazana z tym, że halo, mogłeś sam się rozciąć, nie musiałeś się zabijać, mogłeś się
No bo ja...
Nie, ale on...
tylko rozciąć i...
No ale on się tam poświęcił, nie?
Znaczy to było poświęcenie, bo się wykrwawił, ale jednak jakby...
Ale ta twoja postać dążyła od dłuższego czasu do samounicestwienia w imię jakiegoś wyższego celu.
Tak.
Czy moja postać, tak?
Tak, tak.
No bo zobacz, jak masz wrażenie, ja tak sobie to odbierałem jako ta postać, no w sensie, jeżeli przez jeździsz, strzelasz, zarabiasz, nic nie masz tam żadnych dzieci, żadnej rodziny tak naprawdę, żadnej idei, nie wierzysz w te światy, nie wierzysz w to wszystko i nagle widzisz, że to istnieje, ta druga, ten drugi, ten, a ty ciągle jesteś w takim punkcie, że masz cztery dychy, no to też patrzę przez swój pryzmat, nie?
No, gdybyś chciał mieć...
Nic mnie tam nie ciągnie. Wtedy, powiedzmy, w Obcym miałem tą postać, która bardzo chciała, też miała pustkę, no bo też taka pustka trochę. Tutaj to była taka pustka pozytywna, też pozytywna, taka pustka w sensie, a luzik, nie?
No tak.
Zarobię hajsy, coś wydam.
Radość na powierzchni, no nie?
Tak, a tam to był facet zgnębiony, zniszczony z jakimś mrocznym sekretem, no nie? Więc tam pewnie z takiej złości chyba i nienawiści się chciał poświęcić, a tutaj mam wrażenie, że odkrył ten świat i No to jeżeli jakby to funkcjonuje i możemy, wiesz, coś zrobić więcej, pierwszy raz w życiu, no to zróbmy to.
Mhm.
Ja tam do niczego nie tęsknię, tu będę sobie żył. To też nie było takie, że ja i zniknę, tylko będę żył z tym zwiniętym moim stworem w dywan, no i super.
Tak, no
W sensie, wiesz, to takie odczuwanie, czy ja będę gadał tam, czy tu, to nie było tak bardzo ciężkie, no nie?
No tak. No zakładałeś, że on cię
ja się zastanawiałem, czy ten zwinięty stwór, bo on tam ciągle w mojej głowie przynajmniej był tuż obok zwinięty.
No właśnie, gdzie on jest?
I jak Modujman, jak ty nie znalazłeś imienia tego Modujmana w sobie i on zaczął rosnąć, żeby was
Dalej.
Tak.
pożreć, to sobie myślałem, żeby on się rozwinął i stanął w twojej, wiesz, obronie.
Albo chociaż powiedział, że się nazywa tam
Tak. Zwijaj się razem.
Ja miałem moment, żeby próbować jego imię odczytać, ale jakby
Wiesiek jakiś tam.
Mhm.
stwierdziłem, że już może...
A ja chyba nawet nie chciałem dopuścić do głowy, że on tam ciągle leży smutny, tylko myślałem, że on się zwinął trochę i potem gdzieś poszedł.
Tak.
Nie? <laughs> Ja nie chciałem, żeby tam leżał cały czas smutny.
Rolował się dalej.
Zostawmy to tak. Jego wątek już się potem nie rozwinął.
A ja jestem ciekawa, <laughs> ja jestem ciekawa z kolei cały czas wątku tej wojskowości łamane na gangsterki, bo jakby jestem ciekawa ich zamiarów, bo w sumie w ogóle w jakimkolwiek momencie nie poznaliśmy tych zamiarów, jakby nie wiemy, do czego oni to wszystko używali. Nie wiem, czy chcę to poznawać teraz, bo może jakby fajnie potem to u kogoś innego podpatrzeć, albo może będziesz chciał to rozwinąć w jakimś innym momencie. Ale dalej odczuwam bardzo duży niedosyt tego, że nie zadzwoniliśmy do generała.
Ale zobacz, bo tamci gangsterzy chyba mieli dość czyste intencje. Znaczy nie czyste w sensie, ale jasne.
No.
To znaczy, no przyszli i zabili tamtego typa, który też miał pieprzyk, czyli był naszym elementem, nie?
<laughs> Ale po co, nie?
Naszą częścią.
No właśnie oni...
Znaczy nie zabili, w sensie, może nie zabili, to tak, ale chodzi mi o to, że oni tam też nie chcieli, czy chcieli z nim gadać.
Nie no, Modujman go zabił. Właśnie to chciałem powiedzieć, że nastąpiło odwrócenie, że jak zaczynaliśmy grę, to najstraszniejszą postacią był Modujman, jako zły demon z drugiego świata.
Mhm.
A gangsterzy mafijni jawili się nam jako, no, groźni i niebezpieczni oczywiście, ale no bez tak, dokładnie, bez przesady jakby, nie?
Można było współpracować, tak?
Dogadamy się.
Tak. Później okazało się, że agencja rządowa jakaś tam też była zła. Później się okazało, że była jeszcze gorsza, bo się okazało, że nas trzymali, wymazywali pamięć, torturowali i coś tam jeszcze, nie? Tak w trakcie.
Mhm.
Też w imię nauki, jakby, no nie?
No. Prawdę mówiąc, założenie w takim razie zostało wykonane, bo poniekąd myślałem o grze, w której coś, co jest potworem, okazuje się niekoniecznie być potworem i odwrotnie, że tak naprawdę te potworności, przecież to jest wątek dosyć znany z różnych opowieści, są wśród ludzi najbardziej, nie?
Aż takim. No i... No tak, i na to wyszło jakby na koniec, nie?
No.
Bo na koniec wyszło na to, że krętaczem był ten mafiozo.
To też...
Jean?
No tak na to wyszło.
Tak, ale Mój pomysł na postać Jina był taki, że on ma poniekąd dobrą intencję. On chce uratować
A.
Tokio.
japoński lud przed demonami, które wpadły i jakby mordują albo porywają.
No przed inwazją, tak.
Więc absolutnie nie dyskutując, nie wchodząc w kompromisy, robi to bez jeńców po swojemu.
I robi to swoimi metodami.
No nie?
No tak.
Więc jego motywacje są takie.
To też ciekawa postać w ogóle, bo to też nie jest jednoznaczne, nie?
Tak. Tak.
Mi w tej głowie przez to, że on też wykorzystał tamtą postać i w ogóle był taki śliski bardzo i coś czułem, że to może się skończyć głównie na pieniądzach, no nie?
Tak, tak, tak. No. Mhm. Ale gdyby wcześniej w trakcie gry doszło do waszego spotkania, bo to była opcja, no nie?
No, dużo
W sensie, nie wiem, Yui was na przykład do tego namawiała, chociaż tak naprawdę to był rozkaz wydany przez Jina, to moglibyście się z nim dogadać. Na zasadzie moglibyście z nim współpracować, gdyby on uwierzył, że wy chcecie się pozbyć duchów razem z nim.
duchów to...
Ale my się nawet w pewnym momencie zorientowaliśmy, że chyba nie chcemy się ich pozbyć. W sensie, nie, że to nie może być taka zamknięcie w klatce po prostu, nie?
Tak, tak, tak. Mhm.
To jest też porąbane.
A z motywacjami wojska, motywacje.
Są, spoko są motywacje.
No, jak dla mnie wojsko totalnie chciało, to zwykle też w takich opowieściach, znaleźć broń, którą pokona
Kontrola.
Nie, no wiadomo.
przeciwników, no nie? Więc jak się pojawili ludzie, którzy mają dziwną sekwencję genów, sprawdźmy, czy będą naszą bronią. Jak pan doktor nie umie tego zrobić, to odpieprzmy go i sami to sobie badajmy, no nie?
Tak, ale tu chodzi też o to.
A oni się pojawili, przepraszam, żeby skąd się pojawili, ty miałeś taki jakiś rzut, gdzie mistrz gry ma ruch w którymś momencie, 3 odcinki temu chyba, jak dotarliście do Hidari Send, a ja miałem takie coś, że jak będę mógł mieć ruch, to wtedy Rukia, ta twoja kumpela z policji, podejmuje decyzję jednak, że ona wpisuje ten kod.
A to zdzira.
Tak. W zasadzie to też,
To moja była, tak?
Tak.
tak, mi się wydaje, że to nie jest też taka, że oczywista zdzirowatość, no bo postąpiła praworządnie.
No wiem.
W jej...
Ale z drugiej strony mogłaby troszeczkę jakiś dług z wdzięczności spłacić.
Tak.
Zdzira.
Więc dlatego to był ruch mistrza gry, jeżeli nie uda się rzut, no nie?
<laughs>
Więc jakby to nakierowało policję na ten dom lekarza.
Morał? Dbaj o swoje ex.
Nie, po prostu się nie poświęcaj dla nich. O. <laughs>
Albo dbaj, jakby lekko inne, <laughs> ale...
Tak. <laughs> Ale na dwóch biegunach.
No a jeszcze, bo wiem, że czasu mało i tak dalej, ale ty pierwsza taka nagrywana sesja, w sensie kampania, jakieś wrażenia roleplayowe? Podoba ci się, będziesz grała dalej, czy nie będziesz?
O Boże, to muszę się teraz zdeklarować, czy mogę powiedzieć nie wiem?
Możesz powiedzieć, nie wiem.
To mówię zamiast nie wiem, zobaczymy.
Dobra. A coś Kuro ci się podoba?
W sensie Kuro, tak, jasne, podoba mi się, świat mi się podoba, aczkolwiek drażni mnie i drażniło mnie jakieś tam duże poczucie bycia laikiem.
Mhm.
Jednak zdecydowanie bardziej bym się chyba lepiej czuła, gdybyśmy grali w jakąś inną grę, na przykład na bazie bajek dla dzieci, <laughs> bo ostatnio w tym siedzę. Ale no...
Albo akcja osadzona w 2021 w Gdańsku.
O, na przykład. Chociaż też politycznie mogłoby być różnie. Natomiast, no jasne, nie? Jakby
No były problemy czasami, jak się gubisz słowo, imię,
Masakra, no.
No.
technologia, to wszystko są takie rzeczy, że kurczę, mity jakieś, wiesz, no to są, a jeszcze to są tak bardzo inne słowa od naszych, że po prostu, no nie pamiętam za Chiny, jak się nazywa to.
Technologia, tak. Nie ma takiej intuicyjnej podpowiedzi, no nie?
Tak.
I dlatego są dobre wtedy rysunki, które się wykonuje na kartce, co nie świadczy wcale o braku jakiegoś skupienia uwagi bądź zarysowywaniu nerwów, tylko człowiek stara się kreatywnie zapamiętać różnego rodzaju informacje.
Jeśli się zgodzisz oraz też wy, bo też macie dosyć bogate karty, a na przykład patroni lubią takie rzeczy, to kilka z tych rysunków bym im przesłał, bo naprawdę są bardzo, bardzo
Matko, jest straszne.
Ale ja mam bardzo chaotyczne i dziwne.
ilustrujące. Ale ty masz taki jeden taki naprawdę bardzo japońskiego stwora narysowałeś, takiego właśnie kojarzącego mi się z takim, tak, z tym okiem.
Z okiem? Tu.
Nie, to jest to?
O matko, no moje są dosyć...
Tak, tak.
Tak? A to nie.
No to jest w Spirited Away, takim filmie, jest taka Yubaba, taka
Tak?
Pokaż.
wiedźma, która ma też takie wielkie oczy. Tak mi się trochę kojarzy.
No widziałeś to?
No, tu też jest Yubaba właśnie.
To nie jest Yubaba, to jest taka...
Albo, no...
Zobacz.
Jak Yuki. No dobra, ale ludzie teraz tego nie widzą, skoro mamy mało czasu.
Dobra.
A ja mam Młodujmana z gitarą. <laughs>
O, jest git.
Modujman z gitarą byłby dla mnie parą.
Byłby dla mnie parą. Na motorze.
Doprawdy musimy kończyć, bo musimy opuścić to miejsce. Drodzy Państwo, z mojej strony bardzo przepraszam za wszystkie błędy ala parajapońskie, językowe, technologiczne i tak dalej. Mamy nadzieję, że flow opowieści jako tako był. Skoro dotarliście do tego momentu, to pewnie tak. Dziękujemy za oglądanie, za komentowanie, za bycie z nami na kanale Termosa.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję Państwu, drodzy Państwo, za wspólną grę.
Arigato.
Arigato!
Arigato.
<laughs>
Arigato.
I do zobaczenia. Dzięki.